8. Nie morduj. W większości cywilizacji, od starożytności aż po czasy obecne, morderstwo było zabronione i surowo karane. Czasem ujmowano to szerzej i mówiono nie zabijaj. Jednak w późniejszym tłumaczeniu tej samej pracy odkryto, że zdanie to brzmi w istocie nie morduj. Istnieje znaczna różnica pomiędzy znaczeniem słowa zabijać i mordować. Zakaz wszelkiego zabijania wykluczałby samoobronę, czyniłby nielegalnym zabicie węża przygotowującego się do ataku na dziecko. Skazałby gatunek ludzki na dietę roślinną. Z pewnością jesteś w stanie dostrzec wiele przykładów trudności, jakie wywołałby zakaz wszelkiego zabijania. Morderstwo jest czymś zupełnie innym. Oznacza ono, zgodnie z definicją, bezprawne zabicie jednej lub więcej istot ludzkich przez drugiego człowieka, szczególnie kiedy jest to czyn podyktowany złą wolą i dokonany z premedytacją. Każdy z łatwością może stwierdzić, że morderstwo stało się zbyt łatwe w epoce wyścigu zbroi. Nie byłoby możliwe życie w społeczeństwie, w którym jednostka, jej rodzina czy przyjaciele byliby zdani na łaskę kogoś, kto bez skrupułów odbiera życie innym. Morderstwo słusznie zajmuje czołowe miejsce na liście czynów, którym społeczeństwo stara się zapobiegać i za które karze. Ludzie głupi, źli i obłąkani starają się rozwiązywać swoje prawdziwe lub urojone problemy za pomocą morderstw. Znane są przypadki, w których dokonywali tego w ogóle bez żadnego powodu. Nie szczędź wysiłków. Popieraj każdy ewidentnie skuteczny program, który zwalcza tę groźbę dla ludzkości. Od tego może zależeć twoje własne przeżycie. Droga do szczęścia wyklucza popełnianie morderstw na twoich przyjaciołach, twojej rodzinie i na tobie samym.